W dniu dzisiejszym po raz czwarty w Zawoni na Detrix Festival Zawonia gościmy DJ-ów polskiej muzyki. Ta scena już stała się miejscem kultowym dla nich, dla ich występów. Cieszę się bardzo, że jest ten festiwal organizowany. Jest to typowa impreza dla młodzieży, która tutaj licznie ściąga nie tylko z gminy Zawonia, ale również z okolic. Po raz kolejny prowadzącym jest pan Bogdan Fabiański, znany na świecie, nie tylko w Polsce DJ. Pan Bogdan również zaszczyci nas swoim występem. Zapraszam na kolejną edycję Detrix Zawonia Festival za rok.
Muzyka, która jest prezentowana na tym festiwalu, jest raczej z wyższej półki niż z tej niższej. Przychodzą ludzie, którzy się bawią, którzy lubią chodzić do klubów, którzy słuchają takiej muzyki, ale też chcą zobaczyć swoich DJ-ów, porozmawiać z nimi, wymienić poglądy, posłuchać tej muzyki, która jest aktualnie grana w klubach i tak dalej, i tak dalej. Miła atmosfera, sympatyczna, szczególnie jak zapadnie już wieczór, bo wtedy mnóstwo świateł. No trzeba przyznać, że naprawdę ten Detrix Festival, czwarta edycja, ale on się rozwija. Maciek zaprosił DJ-ów, którzy grają muzykę zróżnicowaną. Jedni grają hip-hop, inni grają house, inni grają dance, grają różne gatunki muzyczne. Chodzi o to, żeby każdy z tych DJ-ów zaprezentował charakterystyczną muzykę jakby dla siebie, której hołduje, gra, no i którą jakby poleca tym fanom, którzy akurat ten gatunek muzyki lubią, ale jeśli nie, to mogą poznać przy okazji inne gatunki muzyczne i zaprzyjaźnić się z tymi gatunkami, nie tylko z DJ-ami.
Jestem DJ-em od wielu, wielu lat. Pracuję też w Polskim Radiu, w Radiu dla Ciebie w Warszawie. No i dzisiaj jestem tutaj gościem. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony atmosferą, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co widzę. Będę starał się dzisiaj przekonać ludzi do tego, że muzyka black, czyli hip-hop, soul, funk, R&B, to są gatunki, które są bardzo sensualne i idealnie pasujące na takie typowe letnie imprezy.
Mój pseudonim artystyczny to DJ CHRIS BEE, gram tutaj po raz czwarty na Detrix Zawonia Festival. No i to będzie szeroko pojęta muzyka klubowa, EDM, house, wszystko co, że tak powiem, dla klubowiczy będzie najlepsze. Bardzo lubię tutaj grać, jest tutaj rodzinna atmosfera, super organizacja, szanuję tutaj, że tak powiem, organizatorów, jest super zawsze.